Na program zaprasza www.kulturatarnow.pl. Tarnowski kalendarz wydarzeń kulturalnych.
Wystawy, warsztaty, spotkania i koncerty – tak będą wyglądały najbliższe dni w Tarnowie. Instytucje kultury na nadchodzący czas przygotowały kilka propozycji. Ze strony www.kulturatarnow.pl polecamy następujące wydarzenia. Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa i Biuro Wystaw Artystycznych zapraszają na wystawę studentów Instytutu Sztuki. Wernisaż odbędzie się 22 maja na dworcu PKP. Początek o godzinie 17. Niezwykłą historię kobiety, która walczy i w rycerskim przebraniu męża bierze udział w bitwie z Krzyżakami, będzie można zobaczyć w Tarnowskim Teatrze. Już 23 maja na dużej scenie odbędzie się premiera spektaklu Grażyna Adama Mickiewicza. Reżyserem sztuki jest Radosław Rychcik.
Zgłosili się do nas chłopcy, to jest Martin i Radomir Rozpondek i Martin Bogdan. Martin jest z pochodzenia, jest w połowie Polakiem i Niemcem. Dla nas było to istotne, żeby aktorzy mówili po niemiecku, żeby usłyszeć Mickiewicza po niemiecku na scenie.
Przestrzeń inspirowana szkołą i amerykańskim koledżem pozwala na takie właśnie zdarzenie wspólnej gry, czyli daje możliwość, oprócz jakby warstwy symbolicznej, którą niesie, daje możliwość na bardzo aktywne działanie i właściwie na mecz. No. Tutaj po prostu się odbędzie mecz.
Spektakl rozpocznie się o godzinie 19. Zespół Raz, dwa, trzy wystąpi 25 maja w Tarnowskim Teatrze z koncertem In Memoriam Edwarda Żentary. To muzyczne wydarzenie będzie wspomnieniem zmarłego w 2011 roku dyrektora tarnowskiej sceny. Początek o godzinie 18.
Zapyta Bóg w swym niebie, co dałem mu od siebie. Wierzyłem i kochałem.
Centrum Sztuki Mościce zaprasza 25 maja na kolejne spotkanie w cyklu Za Horyzont Domu. Tym razem gościem będzie Barbara Włodarczyk. Dziennikarka będzie promowała swoją książkę Nie ma jednej Rosji. Początek o godzinie 19. Uniwersytet Trzeciego Wieku przy Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Tarnowie i Biuro Wystaw Artystycznych zapraszają 28 maja na spotkanie z Wilhelmem Sasnalem. Początek o godzinie 16:30. Teatr Ateneum w Warszawie zaprasza 28 maja na spektakl Nie jesteś sama. Sztuka to historia o kobiecie opowiedziana piosenkami Agnieszki Osieckiej. W koncercie w Centrum Sztuki Mościce wystąpią Stanisława Celińska, Krystyna Tkacz i Artur Barciś, autor scenariusza i reżyser. Początek o godzinie 18.
Niech żyje bal, bo to życie to bal jest na bale. Niech żyje Drugi raz nie zaproszą nas wcale.
Tarnowem po raz kolejny będą rządzić studenci. Żacy otrzymają klucze do bram miasta już 28 maja. Podczas tegorocznej edycji nie zabraknie atrakcji zarówno dla studentów, jak i mieszkańców. W programie m.in. kabaret, maraton filmowy, wielkie grillowanie, a 30 maja koncert główny na Stadionie Błękitnych w Tarnowie.
Granie rozpoczynamy o godzinie 16. Na początku wystąpią tarnowskie młodzieżowe zespoły przede wszystkim, które zajęły czołowe miejsca w naszych przeglądach muzycznych i ubiegłorocznym, i tegorocznym. Natomiast od godziny 18:40 zaplanowaliśmy występy gwiazd. Gwiazdą, która wystąpi jako pierwsza, będzie Bas Taipan i Bob One, więc zespół o 18:40. Natomiast o godzinie 20 odbędzie się koncert Gwiazdy Wieczoru, to jest zespołu Strachy na Lachy. Liczymy na to, że Strachy po 4 latach nieobecności w Tarnowie zaliczą godny ich marki i renomy powrót. Zmierzam po prostu do tego, że liczymy na bardzo, bardzo wysoką frekwencję i na to, że tarnowska publiczność przyjmie zespół co najmniej tak, jak przyjęła 4 lata temu, więc bardzo, bardzo ciepło.
Dzień dobry, kocham cię, już posmarowałem tobą chleb. Dzień dobry, kocham cię, nie chcę cię z oczu stracić, więc jeszcze więcej.
Biuro Wystaw Artystycznych zaprasza na wystawę Kościoły Kościoły. Ekspozycja prezentuje fotografie polskich współczesnych kościołów wykonanych przez czeski duet. Cykl powstaje od 2012 roku i obejmuje także kościoły z Tarnowa i okolic. Nie lada gratka czeka na miłośników piernikowego szaleństwa w Tarnowskim Muzeum. Instytucja Kultury zaprasza mieszkańców miasta i regionu na wystawę Świat Toruńskiego Piernika. Ekspozycja to nie tylko podróż do specjałów kulinarnych, ale również dawka historii i warsztaty dla gości indywidualnych, jak i grup. Wystawa powstała przy współpracy z Muzeum Okręgowym w Toruniu. Szczegółowy program kulturalnych wydarzeń można znaleźć na stronie internetowej www.kulturatarnow.pl.